Cześć, witajcie! Dzisiaj sprawdzimy, kto zrobi najlepszego kebsa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O!
Dzwonią? Już kebaby.
Halo, halo, halo.
Robimy kebsa. Zamówienie trzeba przyjąć zamówienie.
Tak. Dzień dobry. Kebab tortilla. Tortilla.
To tortilla raz. Jaka?
Ostry, mieszany kurczak.
Tortilla mieszany kurczak.
Mamy kurczak? Mamy kurczak. Małe picie?
10 zł.
Herbata. Zimna? Zimna herbata.
Dobra.
Będziemy za 30 minut.
Halo. Kebab, kebab.
Kebab, raz.
Proszę, proszę. Tortilla.
Tortilla pan.
Mięso. Kurczak, kurczak.
Kurczak, a nie mieszany?
Podwójny kurczak? Podwójny.
Dobra, 2x.
Sosik? Mieszany, mieszany, mieszany.
Mieszany, mieszany, pisze pan.
Mieszany. A nie, mieszany, mieszany nie, tylko kurczak mamy. Frytki? Nie frytki.
Nie, skreślam.
Fitness, fitness. Surówki, surówki, full surówki. Dobrze, dobrze.
Duża surówka pan.
Mamy 10 minut na zakupy, jesteśmy pod sklepem, jesteście gotowi, gotowi.
Nie jestem gotowy.
Czas start.
Lecimy.
Już?
10 minut, 10 minut leci, 10 minut, pozdro.
Kebab pan. Kebab pan.
Glencu, kup produkty, ja idę po kebaba.
Gdzie oni idą?
Oni po kebsa idą.
Nie ma tak.
Żartuję.
Ej, ale miałem dwa pomysły. Albo kupić, albo zrobić mega ostrego kebaba. Ale chcesz?
Dobra, zróbmy takiego. No.
Dobra, zacznijmy od mięsa, stary. Mamy jeszcze 8 minut. A są sznycle? Jest? Dobra. Wiesz, teraz sos.
Jogurt grecki jakiś?
Jogurt grecki albo jogurt naturalny. Do tego majonez musimy kupić i nie wiem, czy ketchup, czy sriracha. Zobaczymy zaraz.
Coś ostrzejszego bym powiedział.
No właśnie sriracha chyba, nie?
A to kurczak musi być.
Tak, ale to ja bym wziął polędwiczkę.
A to jest polędwiczka z kurczaka?
Tak, wygląda kurwa.
Dobrze. Fajna. Podoba mi się.
Fajnie, ale musi być średni też.
Polędwiczka lepsza.
Kebab musi być średni, nie może być dobry, nie może być zły, musi być średni.
Ej, serio robimy taki turbo ostry? Zróbmy no.
Zróbmy.
Zróbmy turbo ostry.
Raz.
Tabasco trzeba kupić.
Ja mam ostry sos, mamy mad doga.
No weźmy jogurt naturalny.
Jeden starczy?
Tak, starczy, starczy. Dobra. Sriracha. Zobaczmy, czy jest sriracha. Można by dać... O, jest sriracha.
Ja jeszcze frytki potrzebujemy. Co to jest?
Ale nie, ale bo to jest, a to nie jest kurczak, nie, chicken, chicken? Co ty gadasz?
Tak, bierzemy to. Oddaję mięso. I wiesz, co nas rozróżni? Oni tego nie znają, że to jest ten produkt. Nas rozróżni to, że będziemy mieli produkt już idealnie pocięty jak do kepsa, a oni będą się bawili z taką piersią kurczaka.
Yo.
Zajebista.
Jakie są zawsze sałatki w kepsie? Ja nigdy nie jem kepsa z sałatkami.
Zobaczmy, jakie są może przede wszystkim.
W sensie, ale nie, to nie będziemy kupować gotowej, kupimy po prostu warzywa. Dobra, cebulę mamy. Co jeszcze?
Dobra. Przyprawy.
To też cebula, przyprawy.
Tak, przyprawy. Będziemy mieli sól, pieprz i tak dalej.
I jeszcze mamy.
O, będziemy mieli. Dobra, stary.
Bierzemy oliwę?
Curry, czosnek granulowany i papryka słodka mielona.
Git.
Mamy zwykły czosnek, a nie, weźmy granulowany.
Oliwę.
Olej.
Albo olej.
Teraz mamy tak, mamy tortillę, wraps, mamy frytki, mamy mięso. Glencu sosik się jeszcze przyda.
No to ostry będzie, to jest czosnkowy jeszcze, więc jakiś może jogurcik.
Nie. Albo od razu mieszanego kupmy jakiegoś i do tego zrobimy też ten ostry, który mamy w firmie Mad Doga.
Okej.
A nie mówmy na głos, bo jeszcze usłyszą.
Co jeszcze? Jakie są sałatki w kepsie? Czekaj, trzeba szybko to wygooglować. Nie mamy czasu za bardzo, musimy iść do kasy.
Sprawdź, no.
Jakie są sałatki w kebabie? Sałata lodowa poszatkowana w cienkie paseczki, pomidor pokrojony. Pomidor.
O nie, pomidor to złe.
Dobra, 3 pomidory.
Nice.
Majonez mamy?
Nie mamy niestety.
Majonez musimy.
A nie możemy im ukraść?
Ja bym wziął przyprawy do fryteczek, żeby tak posypać, żeby były takie oregano.
Oregano?
Where is oregano?
Oregano.
I jeszcze może papryczka słodka.
I like it.
Zrobimy lawasz. Mamy majonez, mamy wszystko.
O, malutki majonezik. Dobrze.
Malutki majonez, żeby nie marnować.
Do kasy? Let's go.
To jest sos do hot dogów i parówek.
Kurde, no nie wiem, czy do kebaba się...
Tu jest street tortilla, kanapki ogórkowy. A propos tego, że szumi to kocha.
A to, czekaj, a to? Wrapki kebab, yo!
O, gotowe. Mamy to. Patrz na ten produkt. Mango Iced Tea. A wezmę na wszelki wypadek.
Moi drodzy, mamy nasze zakupy gotowe, mamy nasze zamówienia spisane. Mamy 25 minut na przygotowanie naszego kebaba, a nasze jury stoi aktualnie za kamerami. Czy jesteście gotowi?
Poprawne produkty?
Oni mają same gotowce, więc...
Oj, chyba tak.
Ej, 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 co? Co się czepiacie?
Oni w ogóle oszukują, to jest...
Co oszukują?
Nie, spoko, spoko.
Jak zamawiasz kebaba, mówisz im przez
Jakie były zasady? Jakie były zasady?
To jest mięso, co to jest?
telefon tak. Zamawiam niegotowca, czy zamawiam gotowca?
Nie, spoko. Spoko, spoko. Mam nadzieję, że zostanie to wzięte pod uwagę.
Dlaczego, kurde? Dlaczego? Były takie zasady? Nie było! No to o co ci chodzi? Ma liczyć się smak, ma być dobrze i tanio! O!
Kłótnia, 25 minut! Lecimy!
Czas start. Dobra, ja robię sos.
O, to możemy robić.
Dobra. Nie, sos na końcu.
Nie?
Ej, patelnia, nie wiem.
Umyj warzywa.
Dobra.
Umyj to i umyj pomidory. Cebuli nie myjemy.
Nie, nie myjemy cebuli.
Pomidora?
Nasz kebab to kebab kurczak z frytkami.
O, nie ma blachy, stary!
Blacha 2, 1, 1.
I tak też zrobimy.
Ja nie wiem, czy powinno się mieć tak całą, czy powinno się odrywać.
Stary.
Mam nadzieję, że nie trzeba odrywać, ale na wszelki wypadek oderwę, bo w domu mi zawsze kazali odrywać.
Mieszać,
Generalnie to noże są tak tępe. Jest tu jakaś ostrzałka do nożu? No. Nie ma sprawy, stary.
Hej, soso!
W końcu patrz, reakcja na mięso. Wąchaj.
To nie był dobry.
Oj tak!
To już...
Te mięso jest gotowe i dobrze pachnie i dobrze wygląda. Tego potrzebujemy w naszej kuchni. Nie musimy się wysilać nic a nic.
Kulturka, wszystko żyjemy, wszystko.
Po prostu wykorzystaliśmy pieniądze Szumiego, żeby kupić dobre mięso. Ale protip na życie.
Jaki jest zły. Jaki on jest zły, że mamy gotowca.
Dobra, całe szczęście. Oni sobie oczywiście gotowca kupili, także spoko. Nie ma problemu.
Ale nie przejmuję się tym.
Ej, czekaj, a nie chcemy na początku rozgrzać...
No, zrobimy całość.
W bardzo prosty sposób.
Zrobimy...
Nie chcemy rozgrzać patelni, a dopiero...
Ma to sens.
Oczyścimy trochę kurczaka. Powycinamy z niego ten tłuszczyk, ten taki, wiecie, nieprzyjemny tłuszczyk. I za chwilkę doprawimy i wrzucamy.
Ten dłuższy... O, my już tego nie mieliśmy akurat w naszym mięsie.
No nie, w ogóle. Czemu wrzucacie z powrotem do worka?
Bo nie chcemy korzystać z tego mięsa.
Bo my jednak nie robimy kebab. My nie robimy jednak tego mięsa, wiesz?
Aha, a jakiś konkretny powód?
Bait. To był bait.
Okej.
Panie Szymonie, tutaj warzywka już umyte.
Robicie bejty, tak?
Dobrze.
Dobry szefie.
Lepiej, żeby było więcej gotowych i nie wykorzystać niż wiesz, niż za mało.
Co oni robią, ty? Aha, bo oni mają frytki, także oni muszą skorzystać z piekarnika. A my niestety musimy przygotować sałatkę. Surówkę?
To jest szef kuchni, a ja
To nie oliwa.
Ale pięknie kroisz.
Dobra, trzeba patelnię rozgrzać. Mamy jakieś oliwę albo coś?
No i niestety.
To jest szef kuchni, a ja jestem...
To nie oliwa.
Pięknie kroisz.
Nie, bo oliwa jest sprawiedliwa, pamiętajcie.
Mamy oliwę? A wiesz gdzie jest? Ona jest? Ta sprawiedliwa?
Oni mają.
Powiem ci tak, możesz się zająć troszkę sosem.
Halo?
A wy ponoć bierzecie naszego tego, tortilka.
Na bazie jogurtu. Nie, mamy swoje.
A powiedziałeś, że będziemy mieli razem. No nie kupię drugiego oleju, w sensie nie kupowałem, bez sensu.
Nie macie tortilli, nie macie tortilli. Macie tortillę?
Bez sensu.
A to jest jakiś kurde, to jest tortilla.
No i co z tego? A to nie jest kurczak.
Tortilla.
Tam tutaj, żeby
Jak to nie jest to kurczak?
100% kurczak?
nie
No tak.
Tak, tak,
No to sprawdź. No to sprawdź.
To tam zostawiłem, ale zabrałem.
sprawdziliśmy.
No!
Dobra, glencu, nie kłóć się, po prostu zróbmy lepszego kebaba.
No! A ja tutaj fryteczki posypię. Oj tak, oregano! Te frytki będą takie, pychotka. Tam jeszcze tego papryczki.
Przyprawiamy naszego kurczaka, uwaga.
Daj łyżkę majonezu tutaj jeszcze.
Po co to robię?
Łyżeczkę. Przepraszam, Remku, czy mogę łyżeczkę majonezu więcej?
Jak was nie posra, to będzie dobrze.
Woda.
Nie, nie posra was, to tylko papryka.
Dam tutaj jedną łyżeczkę.
Dobra, to tylko curry. Curry jest bardzo, bardzo zdrowe.
Myślisz, że tyle starczy?
Co tu nas glencu?
Więcej. Więcej. Ze trzy.
Stare, wszystko jest zdrowe.
Masz wszystko zmrożone.
Chłopie.
Glencu, wiesz co zrobimy z nadatkiem mięsa?
Dobra, na kuchni, bo to jest tak.
Zjemy.
3 łyżki majonezu, cyk.
To.
Teraz powinien się to jakoś przyprawić. Jak się przyprawia sos? Nie wiem, pewnie czosnkiem jeszcze.
Prawie trafiłeś, cześć, prawie trafiłeś.
Nie boimy się, nie boimy się. Używamy normalnie rąk. Ręce można umyć.
Ua!
No, tutaj mi się już zaczyna fajnie robić.
Rączki są umyte.
Są tu noże jakieś?
No, coś tam ci się zaczyna przypalać trochę.
Stary,
Bardzo dobrze.
Coś tam się pali. Coś tam się pali.
oj tak, stary, jak ty przyrządzisz mięso, to nie ma...
Załatw mi coś, czym będę mógł to przykryć.
Nikogo we wsi.
Dobra.
Coś, co będę mógł tym przykryć. Może być ta deska nawet.
Stary, masz Thermomix, przyda ci się.
Że wbija nóż i się wyciąga, tak?
Raczej nie.
Dobra.
No to nie...
Ja wiem, że nie powinniśmy generalnie przygotowywać mięsa i
<laughs>
Średnio.
warzyw na tej samej desce, ale
Ale idealnie prawie.
To już lepiej deska.
powiedzmy, mamy to podzielone na dwie
Nie,
Bo ona nam
połowy, także jest git.
tak.
zasłoni całość, żeby się...
Ej, to mięso ładnie wygląda.
No i nawet pachnie, ci powiem.
Już? Pachnie spalonym troszkę już, ale...
Dobra.
Z piekarnika.
Robisz tak, robisz tak, robisz tak i później bierzesz.
Jak karpia, kurde.
Bierzesz.
Oj. Czujecie to? Uuu.
Smak zwycięstwa.
A ja zrobię sos w tym czasie. Zrobiony. <laughs>
Proszę bardzo. Jezu, olej się poli.
Łopo!
Oj.
O, to jemu się paliło, widzisz, Kinder? <laughs> Wam się paliło, a nie nam. Ja się zastanawiam, co tak capi, myślałem, że z piekarnika. U nas wszystko pod kontrolą.
Mam nadzieję, że sędziowie uwzględnią to, że olej się spalił. <laughs>
Starczy tyle, myślisz?
Starczy, opie.
Dużo, nie?
Ua!
Glencu, chodź powąchać, powąchaj, powąchaj, powąchaj.
Cyk, czosneczek do naszego sosiku, będzie mocno czosnkowy chyba.
Ua!
Sos się przyprawia?
Tak, sól, pieprz, oczywiście. No.
Oczywiście.
Mało czosnku, więc dorzucę tego.
Co tam się będzie działo?
Ale nie działa piec. Taka nówka, że nie działa, nie? O, czekaj, coś tam łapie. Nie działa.
Co już zrobiliście?
Pięknie pachnie, to jest uśmiech sukcesu.
To mój kurczak.
Coś jakoś odblokowuje?
Jak twój, mój!
Nie działa mi.
Nasz!
Nie! Co ty zrobiłeś?
Nie odblokowuje się.
<laughs>
Czy to też mam teraz gnieść nożem?
Działa.
Jest.
O co ci chodzi?
Stary, jak ty to wszystko chcesz pozbierać teraz?
Odkurzaczem po nagrywce.
Glencu wraz z Remkiem stwierdzili, że idealnym pomysłem będzie dorzucenie nam najostrzejszego sosu, jaki możecie kupić do kurczaka, który się smaży. Efekty? Sami zobaczcie.
Ale po prostu.
Pan, ja się znam.
Ej, rozdupcę was. Dlaczego mi daliście ketchup do kurczaka? To nie jest kurczak! Ej, jesteście pani jacyś!
Co jest grane?
Nie!
A ja...
Nie każ mi tu przy mięsie.
No nie mogę!
To było bardziej majonezowe.
Szymon, to jest kuchnia!
O, olej się przypala.
Co się dzieje?
Dobra, mi się wydaje, że to już jest...
Szumi dobrze wszystko?
A, olej się przypala. Ale...
To, co się unosiło przez 10 minut w kuchni, to jest nie do opisania. Szczypiące oczy, gryzące gardło, a finalnie opłukałem kurczaka pod bieżącą wodą i dosmażyłem go na patelni, bo inaczej byłby kompletnie do wyrzucenia.
O nie wiem, jak tam fryteczki. O kuźwa, o.
Glencu, nasze mięsko ma się wyśmienicie.
Ej, fryteczki są już takie fajne, już powoli się robią. To już się da oddychać. Co się dzieje?
I to bardzo. Dobra, jak mamy zrobione mięso.
Już mamy wszystko.
A co z frytkami?
Robią się, jeszcze myślę z parę minut.
Dobra, w zamówieniu co jeszcze było?
Pomidorka jeszcze powiedzieć, nie?
Iced tea? Iced tea.
To jest bardzo ważny krok.
Iced tea. I mamy tylko ice'u. Ej, Bumblebee, daj tam jeszcze.
Nie wiem co z tym, bo to miał być ostry sos, ale tego nie dodawałem jeszcze.
Czekam, aż czas będzie robić.
Mieszane.
Mięso jest gotowe,
To
Trzeba dolać, tak?
frytki są prawie gotowe.
Po prostu. Myślę, że to dobry pomysł, to nie zepsuje mojego sosu autorskiego?
O! Izolacja.
możemy to na końcu dać.
No.
Po prostu polać po tym.
Ja bym zrobił, o, zrobię drugą miskę z tym.
Dobra, a ja naszego kurczaczka smażę dalej.
Mięso gotowe, zrobione. Jest takie. Frytki prawie tak, gotowe.
Co?
Tortilla przysmażonko gotowe. Będzie
Podgrzewam teraz patelnię, żeby <clears throat> podgrzać trochę lawasza.
To mięsko?
Żeby był chrupiący i cieplutki. Robimy jednego kebaba, nie?
Jednego, tak.
Dobra.
Pachnie, jakby był ostry.
Nie, on innego ostrego.
To nie jest ostry.
Ostrość się unosi tutaj.
W powietrzu. Dobrze, dobrze pachnie. Dojdą i mamy wszystko.
Pamiętaj, że mieliśmy zamówienie na mieszane.
Oj tak.
No, czyli ten.
No, dla mnie jest git, próbowałem. Tylko ma wiórki pieprzu, nie wiem skąd, wiesz?
To dobrze. To dobrze.
Nie wiem jak wy widzowie, ale dla mnie to jest zbezczeszczenie kebaba pomidor, ale szumi tak chciał.
Nie no kurde, bo...
I mamy tylko
Ty, a kapusta?
Ale co? Czekaj, czekaj, tu masz.
A, tu jest.
Masz tutaj też.
To nie jest kapusta, tylko chyba sałata. Nie, to jest kapusta, nie?
Robimy to teraz tylko dlatego, że mięso nam zdążyło lekko wychłodnąć, więc połączymy frytki, żeby frytki też przesiąknęły lekko tym mięsem. Będzie to pięknie pachniało i w ten sposób mięso uzyska swoją prawidłową temperaturę, frytki jeszcze dojdą i mamy wszystko razem.
Oj tak. Oj tak.
Tu jeszcze te.
Tak, stary już.
Wszystko, wszystko.
Jak wam idzie? Bardzo dobrze, kończymy.
Przespaliłeś.
Stary, jeszcze nigdy kebsa nie robiłem.
Tańczymy!
Chłopa!
Jaba, daba, daba.
Dobra, chłopie, to jest Hell's Kitchen.
No rzeczywiście, paląca się kuchnia, dosłownie.
A wy na wynos to pakujecie?
Tak, w sensie, żeby było cieplejsze, takie do tego, zupkę. Nie zupkę, tylko sreberkę.
Clever.
Ale mnie irytuje dzisiaj wszystko, nie?
Kebab pan! Ale piękny kebab.
Nie, to jest gówno.
No bo rozsypały się od spodu.
Ale jakie dobre. Boże, jak mu się rozwala wrap. Ja bym to ocenił.
Ja się popłaczę zaraz.
Się szumi, nie przejmuj się.
Daj tak po środku.
Dawaj raz, dawaj raz, no.
Tak daj więcej mięska, o, daj więcej.
Double lawasz.
Oj, widzisz, to jest tak dobre. Ja nie, mam pomysł na zwinięcie, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Uuu, ale dobrze to wygląda. No nie powiem, że dobrze to nie wygląda. No, wygląda.
Wygląda perfekcyjnie.
Szczerze, jakbym widział,
Tak. Dupka będzie musiała być tam zagięta.
Nie, bo najlepiej jest sobie kupić wszystko gotowe.
to jest tak perfekcyjne jak moja mama.
Od dołu trzeba taką rolatkę zrobić jeszcze, nie?
Błagam cię, nie przesadź z sosem. Jeszcze troszkę tam, no.
Spoko, zaraz
Dobra, będzie git. Daj mi to zawiązać.
O, zawiąż to.
No cię chłopie, to jest jak papier, gorzej.
No bo to trzeba podgrzać.
Nie, bo się rozpada wtedy, to jest podgrzane.
Tak.
Jak to zrobić? Bo ja myślałem, że...
No i lepsze jest.
Ciach, ciach? Nie.
Nasz kepsik gotowy. Czekaj, lekka korekta, bo mi się tu wysypało delikatnie.
I see
O, wracaj tam na miejsce.
Widzowie.
Perfekto.
Nie, bo najlepiej jest sobie kupić wszystko gotowe.
Dobra, nie zazdrość nam, że znaleźliśmy takie produkty.
Wszystko gotowe. No, jeszcze nam rozdupcyć całego kepsa.
Oni od początku wiedzieli, że będziemy mieli lepsze i postanowili sabotować, żeby po prostu były wyrównane
Nic z tych rzeczy. O.
Samo ciebie przeszkadzamy w życiu.
szanse. Wyrównane szanse są teraz po prostu.
A posmakowałeś to?
O, dobre to. Tak? Spróbujmy. Jak?
Nie ma jak zawinąć dupki, bo ona się targa.
Słuchajcie, chyba długo pracować.
O!
Bardzo dobre.
O.
Chyba bierzem.
Bardziej... Dobra.
Problem tylko jest taki, że wydaliśmy
Jest git, jest git.
Dobra, uwaga.
całkiem dobre.
I prezentacja, widzowie, jest najważniejsza. Nie jest najlepsza, dlatego.
Czyli to sok jabłkowy?
Nie wiem.
Jesteśmy na zakupach.
Gotowe. Wcale nie ma tutaj syfu, jakby, widzowie, musicie uwierzyć, że w trakcie były pewne komplikacje.
Jak wykadrujesz tak, to nie będzie.
To nie jest kurczak!
Żeby było bardziej majonezowe.
Te komplikacje niestety nam troszkę zepsuły plan, ale spoko, ja wszystko rozumiem, nie ma problemu, było bardzo śmiesznie. Przejdźmy do testu. Zabierajcie się do jedzonka smacznego, macie dwa kepsiki, czekamy na wasz werdykt.
Zacznijmy od tego, bo tego się mniej boję.
Tak, on nie wygląda taki agresywnie.
Ej!
On
Mniej boję!
Nie powinieneś się w ogóle tamtego bać.
Powiecie. <laughs>
Z serduchem jest zrobiony.
Potulny! Wygląda, jakby co najmniej kosztował 15 zł, także całkiem git.
Ej, taką zamawialiście fryto tortillę z
No właśnie tak, no.
Dobra, sprawdźmy to.
ice.
Z sokiem bubble tea, tak.
Dobra. Ale jak zawinięte, kurde, ile tu jest warstw?
Dobrze, no wygląda to dobrze. Jestem jedynie w szoku, że ani ten, ani ten nie został na koniec podgrzany w jakimś
Ile tu jest tych warstw tej...
<laughs> Dokop się.
Bezpieczeństwo.
No przede wszystkim.
Dobra. Robię gryza.
Izolacja, termoizolacja.
Uwaga.
No.
Mieliśmy
Frytki są super.
Frytki jest git.
Ale mięso?
Coś tu brakuje ewidentnie. Coś tu...
No.
Mięso?
Mhm. Jakby, nie, ten mięso dziwnie bardzo smakuje.
Serio? Kupili gotowe mięso.
Wane, a nie...
Czyli mamy jeszcze szansę, mamy jeszcze szansę.
No.
Mamy jeszcze.
Mamy jeszcze szansę.
Jest to spoko, ale drugi raz bym nie zamówił, nie?
Yeah, dobra, to jest... Ale dobra, bo to jeszcze spokojnie, bo nie wiadomo, co o naszym powiedzą.
A wy nie zamawialiście jeszcze jakiegoś picia? Nie mieliście napoju? Znaczy nie, bo w drugim zespole też powinien być chyba napój.
Był nasz. Nie, to jest nasz.
To nie.
Nie.
Nie, to jest nasz.
<laughs> Nie.
Oj, chyba drugi zespół.
Drugi bez napoju miał być.
Patrz jego minę, no patrz jego minę, zapomniał zrealizować.
Nie.
Ale napój bardzo dobry.
O.
I jakby już wygrywa to, że jest, no bo...
Sprawdźmy.
<laughs>
Ej, mega dobry napój, jak to wam wyszło zarobiście, nie?
Nie, spoko, nie?
Jakby... No, mega git, dobra.
Musiałem otworzyć i kiwać
Dobra, testujcie drugiego, bo nie wytrzymam tej presji.
Wiedziałem, wiedziałem.
Smacznego, panowie.
Dobra, sprawdźmy to.
Smacznego, smacznego.
To jest więcej ciasta, to jest tego, dobra. To mi się rozpada!
O, rozpada się.
No tutaj mięso jest zarąbiste.
Aha.
Moim zdaniem. Jest faktycznie ostre. Nie da się ukryć, ale spodziewałem się, że mnie zabije.
Powiem ci tak, to sosik. To tylko sosik, bo mieszany, nie?
A. No tak, mieszane, mieszane, mieszane,
Ja
Mieszany, mieszany, nie?
mieszane.
tu czuję, jakby tu było w ciul sriracha nawalone, nie? To jest ta taka ostrość. Ale dobrze to przemyte było to mięso.
Tak, ale nie no, zdecydowanie czuć, że to jest prawdziwe mięso gdzieś tam, a nie takie przetworzone.
<laughs>
Prawdziwe mięso? A wiecie, jakie jest mięso do kebaba?
Najprawdziwsze.
Ale rozumiem, że zamówienia mieliście inne i dlatego tam były frytki, a tutaj nie było frytek.
Tak, tak. Bo jeden kebab to był fryto tortilla, czyli mięso, frytki, sos mieszany, a drugi to był full, czyli bez frytek, ale mięso z sałatkami.
Ale ciasto w ogóle nie podgrzane ani nic, jest takie mega dziwne się to je.
Nie, naprawdę?
Zimne.
Ale jestem w szoku, bo to jest naprawdę dobre.
Serio?
Myślałem, że będzie dużo gorsze, naprawdę.
Naprawdę.
Z 2 na 10 urosło do takie 5 na 10, także nieźle.
Tylko zimne.
Jakbym przechodził koło tej restauracji jeszcze raz, to bym zamówił taki burger, no.
Naprawdę?
Jaką ocenę dajemy? Ja chłopaków?
Kebs chłopaków. No co, no przede wszystkim, no mi się podobało bardziej to ciasto, bo było cieplejsze.
Tak, dużo lepsze na pewno.
Więc to zdecydowanie.
To jest plusik.
No mięso niestety na minus, frytki jako
Okej.
To jako całość fajnie to gra, ale jakby samo mięso...
zawartość dodatkowa to też duży plus. Więc no moja ocena to będzie, no będzie to 6 na 10.
Moja 6,5.
Okej.
6, 6,5, czyli mamy 12,5 punkta dla chłopaków. Teraz, moi drodzy, nasz kebab.
Tutaj wszystko oprócz tego ciasta zagrało fantastycznie.
No ale przypraw tu jest za dużo w tym mięsie, to jest aż drapie, tu jest aż... Coś mi tu nie ten, coś mi tu nie ten.
No i jest troszeczkę w mięsie więcej, ale no ze względu na to, jak mówiłem wcześniej, oceniałem, no wydaje mi się, że tutaj dam 7,5.
Jaka punktacja? Uuu. Dużo.
Ja tyle nie dam.
Roju.
<laughs>
Czyli musisz dać 5. 5 musiałbyś dać. Żeby był remis, tak?
Więcej.
5 to będzie remis.
Na pewno.
Poniżej 5.
Nie, cicho!
Ja dam 5,5,
Nie mów mi.
Przypomnę tak, że...
5,5 to jest...
Serio? Jest!
5,5.
A ja przypomnę, ale chyba nie spełniliście zamówienia.
Generalnie to wygrali chłopaki, bo my kompletnie zapomnieliśmy o napoju. Także gratulacje. Pomimo tego, że mieliście same gotowe produkty łącznie z sosem, więc w zasadzie tylko podgrzaliście wszystko.
Którym sosem? Ale to z Mad Dogiem? Mówisz to z Mad Dogu, czy mówisz teraz o...
Tak, nie, mówię o Mad Dogu zdecydowanie, o Mad Dogu właśnie, nie?
Okazuje się, że on cię uratował w tej punktacji, bo Bartekowi nie zasmakowało.
Nie, bo tu sriracha była jeszcze.
A to na pewno to.
Dobrze, gratulacje chłopaki, a my niestety, no cóż, następnym razem musimy się nauczyć czytać.